Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak widzicie, będzie unboxing paczki z N G C. Są to monety nie tylko moje, są tu monety jeszcze trzech osób, ale to y, będę mówił y, po kolei, jak będę tam pokazywał. Y, no to, moi drodzy, y, jeszcze jedna sprawa. Ja stoję teraz y, przy stole. Na biurku paczka się nie mieści. Teleskop, na którym jest telefon, jest maksymalnie u góry, więc możecie sobie wyobrazić, jak wysoko jest ta paczka. Ma około trzydziestu pięciu centymetrów wysokości, ale pewnie dobrze zabezpieczone, więc dlatego też taka wysokość. Ale przejdźmy już do tego unboxingu. Także moi kochani, na chwilę to odsunę, bo dosłownie mam to obok siebie. Czekajcie. Momentu. Co? To zrobimy tak. Ok. Mamy to. Bąbelki, bąbelki, bąbelki. Ok. Mamy. Oczywiście pokażę na początek monety, które należą do, nie do mnie. Mamy, powinno być sześć pudełek. Kurde, na styk powsadzone. Trzecie, czwarte pudełko, piąte pudełko, no i szóste. Dobra, moi kochani, ja na chwilę wyłączę nagrywanie, gdyż muszę opuścić aparat. Moje, moje monety będą na samym końcu pokazane, bo wiadomo, one zostają u mnie, a chłopakom chciałbym już w poniedziałek je odesłać z powrotem. Także moi kochani, zaraz wracam i zaczniemy. Będzie, oczywiście będą monety z drugiej Rzeczpospolitej, czyli monety międzywojenne drugiej Rzeczpospolitej Polskiej, będzie P R L, no i monety yy, yy, trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej. Także dajcie mi chwileczkę, zaraz wracam. Dobra, moi kochani, yy, na pierwszy strzał idą monety od Tomka, później pójdą monety od Kamila i na końcu od Piotra. Także zaczniemy od monet. Tutaj są monety drugiej Rzeczpospolitej Polskiej.
Tak. Dobra. W ten sposób. I sobie polecimy. Pierwszą monetą jest, moi kochani, sztandar. pięć złotych z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. I jaką notę ona otrzymała? Jest to M S sześćdziesiąt jeden. Bardzo przyzwoita nota. Dużo tych monet nie otrzymuje noty numerycznej z powodu tego, że nadgorliwość ludzi doprowadza do tego, że monety są przeczyszczone, przepolerowane i zazwyczaj dostają te monety albo U N C Detalis Cleaned, albo A U Detalis Cleaned. No, nota naprawdę zacna. Także M S sześćdziesiąt jeden. Następnie mamy pięć złotych z trzydziestego, weź te pyłki z kartonu z trzydziestego trzeciego roku. Moneta naprawdę bardzo dobrze wygląda optycznie. Kręci się po niej lustro, ale N G C zauważyło coś na tej monecie i dali tylko U N C deta-, Detalis. No szkoda. Jak widzimy, w opisie jest O B V Cleaned. To są te czarne kropki, które występują często na monetach drugiej Rzeczpospolitej Polskiej. Widać częściowo, że one tu są, ale ktoś, e, po prostu resztę wydłubał, uszkadzając przy tym monetę. Szkoda. Naprawdę szkoda. Moneta naprawdę w stanie pięknym. Zresztą widać. U N C Detalis. O B V Cleaned. Dobrze, następna. Jest to dziesięć złotych, moi kochani. dziesięć złotych z Romualdem Trauguttem, rocznik trzydziesty trzeci, moneta okolicznościowo obiegowa. Na tej monecie występuje taka patynka właśnie tęczowo-benzynowa. No i N G C stwierdziło, że ten kolor nie jest naturalnym kolorem tej monety i dały właśnie opis, że jest to sztuczna, sztuczny kolor dla tej monety. No szkoda, ale U N C Detalis jest, czyli moneta, gdyby nie posiadała tej patyny, bo w sumie dziwnie wygląda, w różnych miejscach. No ale co zrobić? Trudno. U N C Detalis. Następnie mamy, moi kochani, dziesięć złotych z Piłsudskim, rocznik trzydziesty ósmy. Bardzo ładny detal. Ładnie zachowana moneta. Naprawdę ładna, można powiedzieć. No i nota M S sześćdziesiąt jeden. Bardzo przyzwoita nota dla tej monety. Mało, mała ilość y, większych rys, trochę mikrorysek. Y, najwyższe punkty reliefu przetarte. To samo jest na awersie. Orzełek w najwyższych punktach jest przetarty. Także mamy M S sześćdziesiąt jeden dla tej monety. Teraz mamy, moi kochani, dziesięć groszy z czterdziestego dziewiątego roku. Naprawdę bardzo dobry detal. No i jaka nota? Mamy tutaj M S sześćdziesiąt cztery dla dziesięciogroszówki z czterdziestego dziewiątego roku. Naprawdę przyzwoita moneta. Dobra nota M S sześćdziesiąt cztery. Jeszcze raz. Także aluminium dostało wysoką notę. No i teraz, moi kochani, mamy złotówkę z czterdziestego dziewiątego roku. Naprawdę detalik bardzo piękny. Naprawdę super. No i nota. Nota jest to M S sześćdziesiąt pięć. Bardzo już wysoka nota. Detal naprawdę jest bardzo, bardzo dobry. No i M S sześćdziesiąt pięć dla tej monety. E, teraz mamy, moi kochani, pięć złotych z rybakiem, rocznik pięćdziesiąty ósmy. Cienka ósemka. Detal monety jest bardzo dobry, aczkolwiek najwyższe punkty reliefu awersu są delikatnie przetarte. No, a w tle tutaj troszeczkę mikrorysek i przetarć ogólnie większych nie ma na rewersie. No i nota dla tej monety jest to M S sześćdziesiąt dwa.
Bardzo porządna nota. Dobra, moi kochani, to były monety, które są wysyłane przeze mnie jako monety ekonomii. Proszę pamiętać, że monety do rocznika sześćdziesiąt cztery muszą być poddawane do oceny jako ekonomii, a po sześćdziesiątym czwartym, czyli od sześćdziesiątego piątego roku, monety są klasyfikowane jako monety modern. I tutaj mam, Tomek, twoją drugą część monet, gdyż muszą one być rozdzielone. No i tu mamy następnych parę monet. No i zaczniemy od rybaka. Jest to rybak, rocznik siedemdziesiąt cztery. Bardzo ładny. No i nota M S sześćdziesiąt sześć dla tej pięciozłotówki z rybakiem. Mając parę monet jednego, jednego wzoru, można łatwo później się sobie przyglądać, dlaczego ta dostała na przykład M S sześćdziesiąt sześć, a rybak dostał pięćdziesiąty ósmy M S sześćdziesiąt dwa. Można sobie wtedy łatwo obejrzeć pod, nie wiem, lupą, gdzie są mankamenty na monecie, która dostała niższą notę. Także, moi kochani, mamy tutaj M S sześćdziesiąt sześć. Następnie mamy, moi kochani, dziesięć groszy z dziewięćdziesiątego roku. Ładnie zachowana. No i nota jest to M S sześćdziesiąt trzy dla dziesięciogroszówki. No zobaczymy za trzy miesiące, jak moje wrócą, jakie noty otrzymają. Teraz mamy dwadzieścia groszy, także z roku dziewięćdziesiątego. I moi kochani, tu dla mnie jest to zaskoczenie. Eee, dlaczego ta moneta dostała taką kurde notę? U N C Detalis Cleaned. Eee, ogólnie ja się tutaj nie dopatrzyłem jakichś e, brutalnego czyszczenia tej monety. Nie wiem, Tomek, nie mówiłeś mi, skąd ją posiadasz. No ale U N C Detalis, Detalis, no, no słabo trochę. No ale clean it, no nic nie zrobimy. Teraz mamy, moi kochani, złotówkę.
Także z dziewięćdziesiątego roku. No i moi kochani, ja tu też się zbytnio nic nie dopatrzyłem. Nie wiem, czy Tomek się ze mną zgodzi, czy by czasem reklamacji nie złożyć dla tej monety. Ja sobie jeszcze, zanim Ci ją wyślę, sprawdzę sobie dokładnie pod mikroskopem. No i także U N C Detalis Cleanet. Jeśli zauważę tutaj gdzieś miejsca, że ktoś próbował ją, nie wiem, przepolerować, czy jakiś w inny sposób czyścić, no to w takim bądź razie zastanów się, Tomek, czy, czy czasem nie zrobimy reklamacji. No kurde, no ciężko mi teraz stwierdzić, ale dobra, tylko U N C Detalis. No i ostatnia z monet Tom, od Tomka. Mamy tu złotówkę z roku dziewięćdziesiątego pierwszego. Bardzo ładny egzemplarz. No i w sumie możemy tutaj sobie też tak mniej więcej porównać. No ktoś by mógł powiedzieć, że to świeżym stemplem wybite. Eee, no ale nie do końca, no bo kurde. Hmm. No ciężko mi teraz cokolwiek powiedzieć, ale odpalę mikroskop i sprawdzę. Eee, no i moi kochani, mamy tutaj M S A sześćdziesiąt pięć, bardzo wysoka nota. Także fajnie, fajnie. M S sześćdziesiąt pięć. Także Tomek, jak będziemy tam rozmawiać, zastanów się, czy odsyłamy to. Teraz będą monety od Kamila. Od Kamila, który ma kanał Polskie Banknoty P R L i druga R P, nie, i trzecia R P. Kamil wysłał do mnie monet cztery. No i moi kochani, tu też bym mógł porównać, bo Kamil także wysłał mi monetę jednozłotową z roku dziewięćdziesiątego. No i ta już jest zupełnie inaczej wygląda niż tą, co miałem przed chwilą w rękach. Tu mamy typowy taki mat na tej monecie. Delikatna patyna. Proszę pamiętać, że miedzionikiel także patynuje. No i bardzo wysoka nota M S sześćdziesiąt siedem dla tej monety. Naprawdę bardzo fajna nota. Także gratuluję wysokiej noty, Kamil. Następnie mamy pięć groszy z dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
O. Przepiękny egzemplarz. No i moi kochani, M S sześćdziesiąt osiem Top Pop Max Nota N G C. Także naprawdę piękny egzemplarz, więc super. M S sześćdziesiąt osiem. Teraz mamy pięciozłotówkę z dwa tysiące ósmego roku. Bardzo dobrej jakości bicie było. Moneta poprawnie wybita, nie ma tu żadnych e, defektów na monecie. No i nota M S sześćdziesiąt sześć. Wysoka nota dla pięciozłotówki z dwa tysiące ósmego roku. Także jest to bardzo dobra nota. Ale Kamil wysłał mi dwie sztuki takiej monety. I tutaj jest ponownie pięć złotych z dwa tysiące ósmego roku. I moi kochani, ten egzemplarz jest jeszcze wybitniejszy niż ten, który Wam przed chwilą pokazałem. No i mamy tutaj M S sześćdziesiąt osiem. Jest to bardzo wysoka nota dla pięciozłotówki z dwa tysiące ósmego roku. A czekajcie, sprawdzę może, czy przypadkiem nie jest to moneta Top Pop. Już sprawdzamy. Wejdę sobie tylko na swoje konto N G C. No i zaraz będziemy wiedzieli, czy to jest Top Pop. Już chwileczkę. Czekajcie, jakie to było zlecenie. Muszę znaleźć, to jest tutaj. No, oczywiście muszę się zalogować. I sprawdzimy sobie. Tak, moi kochani, jest to moneta Top Pop. siedem monet z tą notą wyżej żadna inna nie istnieje. Także jest to Top Pop, czyli Kamil, masz dwa top, dwa top popy w swoich monetach. Dobra. I teraz, moi kochani, mm, tutaj są monety od Piotra. I to będzie, sobie to na dwa odcinki. I moi kochani, zaczniemy od y, dziesięciu groszy z czterdziestego dziewiątego roku. Jest to miedzionikiel. Bardzo ładny miedzionikiel dziesięciogroszów, dziesięciogroszówki. No i jaka nota? Mamy M S A sześćdziesiąt pięć.
Kryteria, jakie teraz przyjmuje N G C, są jeszcze mocniejsze, moi kochani. Proszę pamiętać, że N G C im więcej ma w swoich y, archiwach monet, które oni ogradowali, mają wgląd po prostu też, co, jak i kiedy było ocenione, więc nie ma co liczyć na jakieś super wysokie noty, gdzie moneta posiada jakieś mikroryski czy rysy. Widocznie są lepsze egzemplarze, że takie noty monety otrzymują. No. Ale jest M S sześćdziesiąt pięć, także bardzo fajnie. No tutaj myślę, że Piotr się trochę zawiedzie, gdyż jego moneta dziesięciozłotowa jest to, moi kochani, mała kolumna. Jest to mała kolumna, jak widzicie, z roku sześćdziesiątego szóstego. No i nota. No niestety, U N C Detalis Cleanet. Jak się przyjrzeć, to tutaj widać pełno kreseczek. Moneta została przeczyszczona, a szkoda. No. Awers naprawdę bardzo w porządku, ale ktoś się zabrał za rewers i monetę przeczyścił. Także no, przykro mi. E, teraz mamy, moi kochani, e, Tadeusz Kościuszko, dziesięć złotych, sześćdziesiąty dziewiąty rok. Sprawdźmy sobie, bo tutaj e, zaraz jest to sześćdziesiąty dziewiąty rok. I moi kochani, yy, sprawdźmy sobie, no kurczę, czy on mnie nie chce zalogować. Mój eBay, yy, mój eBay, <laughs> moje konto N G C, tutaj status. Już sprawdzamy dla tej monety. Jest to nota wysoka, ale sprawdźmy sobie. Yy, są wyższe noty. I tutaj mamy M S A sześćdziesiąt siedem. Naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Super, super. Z tego Piotrek powinien być zadowolony. Następnie mamy dwa złote z siedemdziesiątego pierwszego roku. I moi kochani, Zaraz sobie tutaj włączę i będę wiedział. Powiem tylko tyle, że osiemdziesiąt cztery monety są wyżej ogradowane. Aczkolwiek tej monecie no, dużo nie brakuje. No, są tam jakieś w tle mikroryski, nie ma ich dużo. No ale M S sześćdziesiąt cztery. Jak Piotr, pamiętasz, z tobą rozmawiałem, no to y, mówiłem Ci, że ta złotówka nie dostanie wyżej noty. No i sprawdziło się, tak? M S sześćdziesiąt cztery dla dwuzłotówki z siedemdziesiątego pierwszego roku. I ostatnia z monet, która dzisiaj będzie zaprezentowana. No i kochani, jest to dwa złote z siedemdziesiątego drugiego roku. I tutaj jest, e, o niebo lepiej. Mamy, żeby nie było, że jest to dwa złote i jak widzimy, jest to także, e, skręteczka delikatna, ale jest. No i nota dla tej monety, moi kochani, jest to M S sześćdziesiąt pięć. Bardzo fajna nota dla tego rocznika. Sprawdźmy sobie, ile monet jest wyżej ocenionych. E, a więc mamy no też sporo. Z tą notą sześćdziesiąt pięć jest, e, czterdzieści pięć sztuk, a siedemdziesiąt jeden monet jest wyżej ocenionych. Ale nota i tak cieszy. Także moi kochani, będzie to na tyle. No, tutaj z tego miejsca oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, zapraszam do tej subskrypcji. Naprawdę to rozbudowywuje mój kanał. Także zapraszam do tej subskrypcji. No i oczywiście chciałem podziękować tutaj moim subskrybentom obecnym, którzy już mnie subskrybują. Dziękuję za komentarze, dziękuję za te lajki pod filmami. Dziękuję za wsparcie kanału. Także moi kochani, jest to na tyle. Dziękuję za obejrzenie. No i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.